Okej, więc halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Impostor. Zgadza się, mm, wróciłem do nagrywania i zgadza się, nagrywa, zacząłem nagrywać z głosem. Mm, po prostu zacząłem nagrywać, bo uważam, że już nie ma sensu z napisami. Zajmowało mi to zbyt wiele czasu. No, trochę mi zajmowało dodawanie tych napisów, edytowanie i umieszczanie w dobrym miejscu. Mm, no ale dobra. Mm, witam was po comebacku. Ktoś na mnie kupę zrobił, fajnie. Dzisiaj sobie gramy w... w szkole, nie pamiętam, z Fulmem. Nie wiem, tutaj na ekranie będziecie widzieli dokładną nazwę. Gra polega na tym, że siedzisz, nic nie robisz. Czasami idziesz do tablicy, robisz testy. Za nie zarabiasz pieniążki, które są tam w lewym dolnym rogu. I za nie możesz kupować memy. A ja odbieram akurat nagrody czasowe. No.
Tung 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 sahur.
No fajnie, no fajnie.
Tung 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 sahur.
Is this a daycare?
No fajnie, fajnie. Znowu ktoś kupę na mnie zrobił. Zacznijmy może tak lekko. Okej, okej. Okay. Fajnie, ktoś dostał kiblem. Kolejny do odbioru.
Chicken jockey.
No fajnie, fajnie.
Tralalero tralala, tralalero tralala, tralalero tralalero, tralala, tralala.
Kolejny mem. Dobra, kibel. Czemu? Ja pierdzę, co jest? I czemu ona była, jest zielona? Czemu ona była zielona? Co tam siedzi za typek? Co to jest za kolo?
Merupakan sosok jeruk bermata dan bermulut. Dulunya hanyalah manusia biasa karena
O nie! O nie, ewakuacja ze szkoły, szybko! Ratuj się kto może. O, a co to jest za pan? Co tu za stoi za pan pod szkołą? Słucham? Panie, czemu pan pod szkołą stoi? Chyba ktoś po prostu kupił. No właśnie. To chyba jest za Robuxa albo jest bardzo drogie. Co to jest? A, tu macie brainroty. Ej, może użyjemy Saturnitę, bo jeszcze jej nie było. No to co my na co, co my na to? Użyjmy sobie Saturnity.
La vacca Saturno Saturnita, de frente tu sei tanto bonita. La vacca Saturno Saturnita, de frente tu sei tanto bonita.
No fajnie. O, ktoś też tam mówił spell. Dobra, szybko. Dzisiaj matematyka. I nie Się nauczyciel zgodzę. A to co to jest? Spacer na piętnaście sekund. Czyli możemy sobie pochodzić. Ja wychodzę stąd, do widzenia. O, fajny obraz. Mm. Tam jest chyba inna klasa, nieczynna i tu są... Mogę otworzyć? A, nie zdążyłem. Zapomniałem. Wybacz. No, nie dostałem punktów.
Ada kejadian misterius yang hanya muncul.
Why are you running? Why are you running?
No, dużo się tu e, odwala, nie powiem. Dobra, tym zabawnym akcentem. Więc dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie. Do następnego odcinka. Obiecuję, że już będę nagrywał na bieżąco. I co? Może dajemy co, jakiś ostatni mem na koniec, albo może jakiegoś brainrota? Wiem, co możemy dać. Butterflipa. Uwaga. O, udało się. No i udało nam się, więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już w przyszłych odcinkach. Pa, pa.